Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Lepa. Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Na Tropie Retro. Gry, które wam pokażę, pochodzą głównie z tego filmu, który mogliście oglądać na wstępie. Kilka rzeczy pochodzi z innych źródeł. Przejdźmy do prezentacji. Zaczniemy od gier na PC, jest ich dzisiaj tutaj kilka. Pierwsza z nich Speedbusters, gra wyścigowa. Bodajże to udało się dostać w tym sklepie ostatni, który widzieliście. Te fragmenty oczywiście powycinałem najlepsze, które były, no, które można było wykorzystać z tych filmów, ponieważ większość to było takie łażenie po gratach, które zupełnie nie miały nic związane z gamingiem i zostawiłem powiedzmy z 10 minut nagrań dwie, może nawet nie dwie, które zawierają jakoś najwięcej takich znalezisk. Supreme Commander, strategia czasu rzeczywistego z 2010 roku. Jest to oczywiście kontynuacja gry po tym samym tytule, serii po tym samym tytule. W dwójkę jeszcze nie miałem okazji grać. Shadow of Zorro jest to gra, którą już kiedyś dorwałem na PlayStation bodajże, drugim, i jeszcze nie miałem okazji ogrywać, nigdy w to jeszcze wcześniej nie grałem.
Nadarzyła się okazja nabycia tego na PC, więc się nie zastanawiałem, tym bardziej, że było chyba 2 euro, więc brać. Kolejne trzy gry są to pozycje od Maxis z serii Sim, Sim Tower, Sim Ant i Sim Art. Okładki tych gier od Maxis są bardzo fajnie ujednolicone. Jak widzicie, tutaj wszystkie w ten sam sposób, ten sam design i tych gierek nazbierało się już troszeczkę na półeczce. To naprawdę pięknie wygląda. Jak uda mi się skompletować, nie wiem, czy już może mam prawie wszystkie, może czegoś takiego pojedynczego brakuje, ale pokażę może tam kiedyś fotkę, gdzieś wrzucę pewnie na fanpage'u, na Facebooku, na Instagramie. Linki oczywiście do fanpage'u na Facebooku oraz do Insta znajdziecie w opisie. Zapraszam serdecznie, tam się pojawiają materiały znacznie częściej niż na YouTubie. Głównie są to zdjęcia, czasami jakieś screenshoty z gier, czasami nowych eksponatów z jakimś opisem krótkim. Zapraszam serdecznie. Jeszcze jedna pozycja na PC jest to Golf Links 386, stary chyba z 94 roku, tak, z 94 roku Golf, też bodajże z tego ostatniego sklepu za 2 euro. Taka pierdółeczka do kolekcji. Może przejdziemy teraz do gierki na Commodore na Commodore 64. To gra, którą kupiłem od siłownia PlayStation jakiś czas temu. Niedawno przyszła do mnie, dotarła paczka, więc mam już u siebie. Dzięki serdeczne. Gierki jeszcze nie testowałem. Tak, no jeszcze nie powiedziałem, co to za gierka. Jest to Ghost and Goblins. O, tak, tu będzie widać. Wersja na Commodorca. Nigdy nie grałem wersję na Commodorca. Kosetka, okładka, wszystko co powinno być. No więcej chyba tutaj nie było dokładane. I jako jedna z niewielu kaset, to mam ich, nie jest dużo, poniżej 10 i fajny taki kąsek do kolekcji, można też odpalić i powkurzać się, bo ta gra oczywiście nie należała do najłatwiejszych, bardzo często się ginęło i ginie się nadal, więc ona jest na krótko, tak nie mam tyle zaparcia, żeby po prostu siedzieć i katować i przechodzić, bo nie, trochę nie na moje nerwy. Na Wii jedna gierka Mountain Sports, gierka powiedziałbym dla dzieci, ale to nie do końca prawda, bo ona daje dużo frajdy i sam potrafię się dobrze bawić w te gry tego typu. Kwestia, żeby sterowanie było fajne i no, żeby była miodność, bo nie wszystkie te gry tego typu, gdzie możemy rywalizować ze sobą w różne sporty, są fajnie zrobione. Natrafiłem też na takie mniej przyjazne, gdzie było trudniej wykonywać te różne rzeczy i no, już ich nie mam. Zostałem sobie tylko te najfajniejsze. No, może szkoda miejsca na lichtarzyku, połóżmy tutaj, a przejdziemy dalej. Może od spodu zaczniemy, zostawimy perełki na sam koniec. Tutaj na wierzchu są dwie gry na Sony PlayStation, Sony PSP Portable. Pierwsza z nich to Dragon Ball Z Shin Budokan, komplet, wydanie platynowe, Uniwersum Dragon Ball.
Za 5 euro. Druga gra, a może pokażę w ten sposób, bo to jest ta sama gra, tylko dwa porty. Pierwszy jest na PlayStation 2, Wipeout Pulse. Komplet, wszystko w swoim miejscu, bardzo fajnie, że to pudełko nowsze, w tych nowszych pudełkach nie było miejsca na kartę pamięci, tak jak to miało <laughs> miejsce masło maślane, ale wiadomo, o co chodzi, nie ma tego slotu na kartę. Nie jestem pewien, czy to pudełko oryginalnie było, bo to gra nie jest chyba tak mocno stara, być może nawet ja wymieniłem, nie pamiętam, bo to już jakiś czas temu leży, czekało na materiał, na nakręcenie materiału. I tak, jest Pulse na PS2 i na PSP to samo, niestety to jest wydanie już platynowe, ale kompletne. Dystrybucja holenderska, język angielski w grze. Dynasty Warriors 5, nasza droga samuraja, tutaj jest z Cash Convert kwitek na 2,99, więc jeżeli chodzi o stan tej gry, płyta jest taka 9 na 10 mocno, instrukcja w bardzo dobrym stanie i patrzę, angielska, full angielski język, więc spoko cena. Nie wiem, jaka jest rynkowa, ale wydaje mi się, że jeżeli wyższa, to w sumie niedużo wyższa. No podobna może być, nie wiem, nie mam pojęcia. Fantastyczna czwórka, Rise of the Silver Surfer, jest to tak, gierka na podstawie filmu, tak bardziej stylizowana właśnie na serial, znaczy na film i na serial. I to również jest komplet. I cieszy, bo komplet, niby dystrybucja holenderska, ale jest język angielski, więc mi to nie przeszkadza, tak jak co niektórym. Teraz jest dobry czas, żeby z kupką wstydu powalczyć. Ja walczę sukcesywnie, małymi kroczkami. Jest coraz mniej tych tytułów, które zostały do ogrania. Projekt Zero trójka. Oj, to się trafiło w dobrych pieniądzach. Nie było na tym sklepie, który był na filmie, ale też było na sklepie i jest perfekt. Perfekt płytka bez rys, jak nóweczka. Jest całkowicie w języku angielskim. I daję na to naprawdę grosze. Nie będę mówił ile, bo grosze, bo wstyd. Znaczy nie wstyd, ale no to nie będę, no po co kogoś dupa ma boleć. No zajebiście. Gra znana też pod tytułem Femme Fatale. Jakiś czas temu widzieliście pierwszą część, pokazałem, udało się zdobyć. Teraz tu jest trójeczka i jest naprawdę w dobrej cenie, prawie za darmo. O, narożnik ukruszony, kurde, no. No kurczę, no to już po prostu wyrzucić. Tak naprawdę położę na lichtarzyku i przejdziemy do tytułów na PlayStation 1. Rally Truckers to pierwsza z nich, wyścigi samochodowe. Wygląda na solidnie zadbany egzemplarz. Płytka jest w idealnym niemal stanie. Instrukcja również. Pudełko również nie ma żadnych pęknięć. Fajna sprawa. Połóżmy na razie tutaj.
I przejdziemy do kolejnej gry. Dziedzictwo Kaina i Soul Reaver to druga pozycja dzisiaj na PlayStation 2. Jest tutaj wszystko na swoim miejscu. Jest i instrukcja, i karta rejestracyjna, i katalog jeszcze od Eidos. I sama płytka, idealny stan, tak, całość taka w stanie kolekcjonerskim. Też ta okładka jest taka troszeczkę trójwymiarowa, można powiedzieć, no inna, troszkę inna niż takie standardowe okładki z PlayStation. Nie jestem pewien, czy wychodziły, jeżeli chodzi o ten tytuł, okładki zwykłe, w sensie nie takie pseudo trójwymiarowe, bo ona jest i twardsza, i taka chropowatą fakturkę ma trochę. I tak, to jest druga gra. Może ona pójdzie na lichtarzyk, to też tytuł taki troszeczkę fajniejszy. Trzecim tytułem dziś na szaraka jest Road Rash 3D. Odsłona w sumie, o której nawet nie wiedziałem, że istnieje. Znałem stare Road Rash głównie z peceta, aczkolwiek mam też na konsolę PlayStation pierwsze. Jest płytka w idealnym stanie, zresztą całość jest bardzo w dobry stan. Trochę jest okładka przydrapana i przybrudzona, to przybrudzenie to wiadomo się naprawi, gorzej z tym przyrysowaniem. O. I tak, no podejrzewam, że to może być krab, ale chcę się przekonać. Osobiście chcę zobaczyć, co to będzie za gierka. Pójdzie na kupeczkę i sobie na pewno w nią troszeczkę pogram. Tak, żeby przekonać się, czy to jest gra warta tego, żeby trzymać ją, czy lepiej wymienić na jakąś inną, w to miejsce włożyć coś na półkę bardziej konkretnego. Big Box, który mogliście widzieć, znaczy który na pewno widzieliście, że oglądaliście wstęp, widzieliście właśnie na tym wstępie, gra, którą udało się dorwać za 3 euro właśnie w takim sklepie komisie, można powiedzieć. Chociaż to nie do końca komis, bo tam ludzie chyba nie wstawiają za pieniądze, oddają za darmo po prostu te rzeczy, żeby się tylko pozbyć. I stąd te ceny takie są, powiedzmy, jeszcze możliwe. Pudełko troszkę takie, stan bym powiedział, dobry z dużym minusem, albo no takie, nie wiem, czy nawet 7, no 7 można po 7 na 10 dać całości. Dystrybucja francuska, mam nadzieję, że gra będzie w angielskim, tutaj nie widzę informacji na ten temat na pudełku. Strategia, gra strategiczna to w sumie jeden z takich moich ulubionych gatunków, jeżeli chodzi o koniec lat 90. No i początek w sumie XXI wieku też tam to się grało. Zresztą to był taki okres, gdzie tych strategii wychodziło bardzo dużo. Instrukcja jest po języku angielskim, więc jestem dobrej myśli, że będzie... A co jest napisane? To, że manual italiano, manual jest w angielskim, francuskim i italiano, czyli będzie na pewno angielski w grze. No to mnie cieszy. Taka wersja multi, ale tutaj języka angielskiego na okładce to ja nie widzę. No choć na kartoniku na okładce nie ma, ale jest okładka, jest instrukcja w języku angielskim. Te instrukcje takie trochę psu z dupy, nie dość, że wymięte delikatnie, to takie małe broszurki wręcz. Trochę je naprostuję.
Rulebook. A i tutaj jest reklama Magic the Gathering. Spam. Ale to nie są chyba instrukcje, tylko właśnie broszurki, a w środku mamy właściwą. Zaraz dojdziemy do środka. Tak, dochodzimy do środka. Jest gruby poradnik do gry, tylko z tego co tu widzę, poradnik jest w całości w języku francuskim. No i to tu francuskiego to już kurczę ciężko będzie rozszyfrować. Chyba takie dane są cyfrowe, ale no jest, <laughs> no nie będzie mi łatwo z francuskim. Ten mały, taka broszurka, pierdolnik jest w języku angielskim, to przynajmniej to jest jakaś podstawa, ale no w sumie to kto czyta manuale? Płytka w stanie idealnym. Nie ma co narzekać, bo to za 3 euro. W takich sklepach bardzo rzadko się zdarza, żeby w ogóle Big Box znaleźć. I nie będę narzekał, naprawdę mnie ucieszył ten widok. Znalazłem to na półce wśród gier planszowych, wśród puzli i doceniam to znalezisko. Włóżmy tutaj tak, jak to powinno być. Majesty. Drugim boksem w dzisiejszym zestawieniu jest polska gra, w sumie dodatek do polskiej gry, dodatek do Earth 2040, Mission Pack, zestaw dodatkowych misji, są też dodatkowe jednostki, gra jeszcze zapakowana fabrycznie, zafoliowana i zawiera coś fajnego, fajny gadżet, którym jest podkładka pod mysz właśnie z tej gry. To udało mi się kupić w Holandii, z przesyłką wyszło troszeczkę więcej niż 20 euro, więc uważam, że ta cena jeszcze była przystępna. Polska gierka wydana przez Topware, bardzo fajnie, znajdzie miejsce u mnie na półeczce zaraz przy innych grach z tej serii. Ze znalezisk to jest wszystko, ale tutaj mam jeszcze trochę kartridży do Pegasusa. Są to kartridże, które już jakiś czas temu dostałem od jednego z kolegów. Paczkę z grami, w niej były m.in. właśnie karty, nie pokazywałem ich wcześniej, zostawiłem na teraz. Jest to połowa ich, drugą połowę jeszcze mam w szafce, pokażę w kolejnym odcinku. I przelecimy tak szybko tytuły. Tutaj jest 500 w jednym z tych gier, które rozpoznaję, to jest m.in. Contra, Hogan Wild Gunman, Duck Hunt, no tych gierek pewnie tutaj będzie, jeżeli jest 500 w jednym, to będzie powiedzmy 10. <laughs> Race American to kolejny kart. Nie kojarzę tej gry z Pegasusa ani z NES-a. Tych tytułów w dużej części nie kojarzę. Ja nie byłem Pegasusowcem, grałem tylko gdzieś u znajomych albo jakąś pożyczoną miałem. W tamtych czasach miałem Amigę, później, no, Amigę miałem w tamtych czasach, wcześniej chyba jeszcze Atari, więc dużo z tej biblioteki gier jest mi nieznanych. Tutaj piłeczka Power Soccer, jeżeli tutaj są jakieś wymienione fajne gierki, dajcie znać, które znacie. Super Urban Champion, czy to będzie piłka jakaś, nie wiem nawet. 9, 9, 9, 9, 9 w jednym, czyli 9 gier w najróżniejszych, tak przypuszczam, że to będzie Duck Hunt 302, Super Mario Galaxia, no zobaczymy. Ogólnie to chciałem to stestować na jednej konsoli obecnej nowszej generacji, jakiś klon dostałem kiedyś też od kolegi z UK.
i podłączyłem pod zasilacz, ale niestety sygnału nie dostaję żadnego na telewizor. Nie wiem, czy z tą konsolką jest coś nie tak, czy może jeszcze jakiś inny zasilacz spróbuję. Ale mam bodajże w piwnicy jeszcze Dendy jakiegoś, którego nigdy też wcześniej nie podłączałem, który powinien być teoretycznie nowy. Karton trochę rozklekotany, ale zobaczymy, może będzie przyjmował. Robocop 2, Super Tom i Jerry, Flintstonowie, druga część Flintstonów. No też jest kolejny 999999 w jednym. I Lion, Król Lew i dzieci. A nie wiem, czy to będzie ta wersja, chyba nie będzie ta wersja Króla Lwa, którą ja tu kojarzę z peceta, ale pamiętam, że wychodziło jakieś remake i coś, więc może to ciekawe. Będę na pewno sprawdzał te kartridże. Jeszcze raz dziękuję koledze, od którego to przyszło. Więcej fantów w tym odcinku już nie ma. Dajcie znać, co z tych gierek tutaj waszym zdaniem jest najfajniejszą zdobyczą. Ja swojego faworyta już mam, podajcie swojego. My widzimy się niebawem. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Siemanko, hej.